Powinniśmy zacząć mówić po prostu o gazie jako o ważnym, strategicznym, bezpiecznym, elastycznym paliwie dla gospodarki, nie tylko polskiej, ale gospodarki europejskiej. Proszę zwrócić uwagę, że w większości publikowanych strategii największych polskich spółek gaz pełni jedną z kluczowych ról. To paliwo, które pozwala stabilizować polską energetykę, to paliwo, które daje elastyczność, to paliwo, które daje bezpieczeństwo dostaw. Mamy całą serię dowodów na to. Prowadzimy inwestycje, jako kraj prowadzimy inwestycje, które są inwestycjami długofalowymi. To nie są inwestycje, które zabezpieczają nas na krótki okres czasu. Jeżeli zakładamy, że dzisiaj zapotrzebowanie na polski gaz to 18 miliardów metrów sześciennych, a prognozujemy, że na przestrzeni najbliższych kilku lat wzrośnie ono do 27 miliardów. Jeżeli my widzimy po naszych klientach, jak na przykład klienci z branży ciepłowniczej zwiększają swoje zapotrzebowanie na gaz, bo to jest dla nich paliwo, które daje im komfort, bezpieczeństwo i tą elastyczność, to myślę, że sformułowanie paliwo przejściowe jest za delikatnym sformułowaniem do tak ważnego paliwa, jakim jest w polskiej gospodarce gaz. Jeden z klientów grupy Orlen na innej konferencji, na konferencji w Katowicach, pokazał wykres dobowo-godzinowy produkcji jednego z bloków gazowych. Ten wykres wyglądał jak piła. Ten wykres pokazywał, że blok został podnoszony w ciągu doby 12 razy do maksymalnej efektywności i później wygaszany do mniej więcej 50% możliwości produkcyjnych. Nie byłoby to możliwe do osiągnięcia przy żadnym zastosowaniu żadnego innego paliwa. Jeżeli popatrzymy na wolumen, wzrost zadeklarowanego wolumenu w ciągu ostatnich 4 lat, na przykład w branży ciepłowniczej, to deklaracje zwiększyły się o 70%, a realizacja o ponad 100%. To też pokazuje, że nasi klienci dostrzegają to. My z drugiej strony dostrzegamy potrzeby naszych klientów, też pod kątem tego, aby nasze oferty budować z uwzględnieniem specyfiki biznesów, które nasi klienci prowadzą, wiedząc, jak bardzo strategicznym partnerem dla naszych klientów jesteśmy. Doświadczenia poprzednich lat, zwłaszcza tego czasu kryzysu energetycznego, uczą. Uczą i nas, i uczą naszych klientów, więc świadomość naszych klientów zdecydowanie rośnie. Przez to my też czujemy większą presję i odpowiedzialność na tym, żeby nasze partnerstwo z klientami było też na jak najwyższym i najlepszym poziomie dla obu stron. Budujemy oferty tak naprawdę w oparciu o kilka takich istotnych filarów. Pierwszy To jest partnerstwo, drugi to jest zaufanie, trzeci to jest bezpieczeństwo, czwarty to jest elastyczność. Jeżeli popatrzymy na relacje z naszymi klientami, to z jednej strony my staramy się rozumieć specyfikę biznesu naszych klientów, czyli patrzymy na segmenty, patrzymy na branżę i patrzymy tak naprawdę na specyfikę pojedynczych nawet naszych klientów. Zmieniliśmy model ofertowania. Kilka lat temu fetyszem pewnego rodzaju w biznesie gazowym była gwarancja stałej ceny. Wiele firm, które nie trafiły z momentem kontraktacji, no, te decyzje biznesowe odbijały się przysłowiową czkawką. Dzisiaj to nasi klienci decydują, w którym momencie się kontraktują, jaki wolumen kontraktują. Jeżeli sytuacja biznesowa naszych klientów się zmienia, mają możliwość redukcji tego wolumenu, a my staramy się naszym klientom doradzać i być dla nich realnym partnerem w biznesie.